Chyba przydałaby ci się pomoc. Co tutaj robisz?
Mongołowie spalili mi dom. Mogę zbudować nowy albo spać na trawie.
Nikt ci nie pomaga? Nie masz rodziny?
Nie mam już nikogo. Straciłem rodziców jakieś piętnaście lat temu. Zawsze radziłem sobie sam. A teraz muszę zaczynać od zera. A, nie patrz tak na mnie. Każdy ma jakiś problem. Moim w tej chwili jest brak drewna.
Może ci w tym pomogę.
Na pewno? Nieważne, zgadzam się. Buduję dom. Oby tylko Mongołowie i tego nie spalili.
Może w tym także pomogę. Chętnie zobaczę owoce twojej ciężkiej pracy.
O, nie buduję tutaj. Wciąż zbieram surowce. Ale dziękuję. Zabiorę to na miejsce. Ech, nie wierzę, że to robię.
Jak budowa domu?
Mój plan jest niezły. Budowałeś coś kiedyś sam?
Szczerze mówiąc, to nie.
I dobrze. Uczę się teraz polować i zbierać skóry, żeby zrobić dach. Zwykle ojcowie uczą tego synów.
Mam pytanie. Straciłeś rodziców podczas inwazji samurajów?
Podobno w czasie powodzi, która wtedy nadeszła. Wychowywała mnie babka, dopóki sam nie stanąłem na nogi.
Na twój nowy dom. Mam więcej skór niż potrzebuję.
Dziękuję ci. Ponownie. Powinienem radzić sobie sam, a nie polegać na tobie.
To nie twoja wina, że Mongołowie spalili twój poprzedni dom.
Przyszli, gdy pracowałem w polu. Nie dało się nic uratować. No, to chyba mam już wszystko. Mam nadzieję, że nie spotkasz mnie tu znowu przy zbieraniu surowców.
Znowu ty. Nie spodziewałem się spotkać cię na plaży.
Wiedziałeś, że do budowy domu potrzebny jest metal? Ja nie. Teraz przeszukuję wraki. Chyba tylko w nich mogę go znaleźć. Przynajmniej na Iki. Zazdroszczę im.
Wrakom?
Może są zniszczone, ale wciąż widać, jakie były dawniej. Rzeczy mojej rodziny. Kielnia ojca, spinka babki spłonęły z domem. Muszę to wszystko odbudować.
Dom czy rodzinę?
Lepiej wrócę do przeszukiwania kadłubów, bo nie odbuduję nic.
Pozwól, że ci pomogę.
Jak mógłbym to przyjąć? Zbudujesz ten dom za mnie.
Zostawiam to tobie. Widziałem już płonące domy. Zaszczycisz mnie, przyjmując mój podarunek.
W takim razie mogę tylko podziękować. Buduję dom na łące na zachód od fortu Sakai. Pewnego dnia cię tam ugoszczę. Oby już niedługo.
Oby tak było.
Druhu! Witaj! Jesteś! Przez ten czas nie spytałem cię nawet o imię. Jestem Emotaro.
Jestem Jin. Zaimponowałeś mi, budując go samodzielnie. Musisz być z niego dumny.
Wybacz, jeśli to zbyt śmiałe, ale też powinieneś być dumny. Też zbudowałeś ten dom. Tam, pod dachem. Ta belka jest od ciebie. Skór stąd nie widać, ale też tam są, pod strzechą. A ten róg trzyma się dzięki temu, że znalazłeś metal. Próbowałem dać radę bez niego. Straciłem przez to tydzień. Mówiłeś, że nic nie zbudowałeś. Teraz już tak. Skoro mam dom, mogę założyć rodzinę, której nigdy nie miałem. Dziękuję.
Widziałem płonący dom właśnie tu, na Iki. Nic wtedy nie zrobiłem. Twój dom tego nie wynagrodzi, ale to zawsze coś.
Znajdziemy łódź.